Dzień dobry, nazywam się Marcin Brzeziński, fotografia. E, kochani, dzisiaj chciałbym powrócić do sprawy. Pamiętajcie kotki, które zostały porzucone e, w miejscowości Brejdyny na boisku piłkarskim przez pewną panią. Szkoda, że dopiero teraz wyszło, kto te kotki wyrzucił i prawdę mówiąc, wstydziłaby się pani, bo powinna pani świecić przykładem dla waszej wsi, a tu taki wyszedł incydent e, związany z panią, ale już nie będę powracał do tego tematu. Kochani, właśnie teraz jadę do wspaniałego małżeństwa, które wtedy przygarnęło te kociaki. Prawdę mówiąc, te małżeństwo mm, miało już kotki w swoim domu, ale po obejrzeniu mojej wideorelacji na Facebooku czy na YouTube, już dokładnie nie wiem, no po prostu ich serca pokochały od razu te kociaczki i postanowili, że je przygarną, z czego bardzo Wam serdecznie dziękuję. Był taki moment, jak przyjechałem do tych kotków, proszę, teraz właśnie jest ten moment pokazywany i wtedy tym kotkom oznajmiłem, że o, wiecie co, mam dla Was dobrą wiadomość. Dostałem dzisiaj telefon, że zaopiekuje się Wami pewna pani. Tak, dzwoniła pani do mnie i weźmie Was pod swoją opiekę, z czego bardzo się cieszę, że dzisiaj trafią do nowego domu. I co najważniejsze, powiedziałem, że i oczywiście będę Was odwiedzał i obiecuję, że od czasu do czasu, jak mi się uda jakieś jedzonko dla Was też zdobyć, to będziemy tą panią wspomagać w podziękowaniu za to, że Wam pomogła troszkę, że będę je odwiedzał i postaram się w każdy sposób, jaki tylko będę mógł im pomóc. Oczywiście ludziom, którzy je przygarnęli, a moje podziękowanie będzie Oczywiście w jedzonku. E, chciałbym odciążyć troszeczkę tych ludzi i od czasu do czasu móc im podziękować za to, że przygarnęli. I naprawdę mieć w domku cztery kociaki, to je trzeba sporo, sporo karmy kupić, więc dzisiaj ja jadę do nich, by im wręczyć e, tą karmę, tak? No i jestem na miejscu. Fajnie, a prawdę mówiąc, chciałbym Wam pokazać, co dzisiaj wiozę dla tych naszych małych przyjaciół. Już momencik. O, może odwrócę kamerę na chwilę, dobrze. Raz, o.
Bagażnik otwiera.
Kochani, spójrzcie się. Boże, ludzie jednak mają dobre serce i serdecznie chciałbym podziękować Iwonie i Gosi za te piękne smakołyki. Spójrzcie się, kotki będą naprawdę miały co jeść. Oczywiście ja też się dokładam tutaj do tego jedzonka. Więc Iwona i Gosia, macie wspaniałe serducha i jesteście naprawdę wspaniałymi kobietami o cudownych sercach. Dziękuję Wam jeszcze raz z całego serca za te smakołyki. Kotki zapewne się ucieszą i jak i właściciele. Dziękuję. Właśnie wracam. E, jedynym, czym mogę się pochwalić, to pokazać Wam zdjęcie e, kotków, jak teraz wyglądają. Proszę zobaczcie, jakie słodziaki. Fajne kociaki rosną, brzuszki jakie mają okrąglutkie, że aż chce się je tulić. Fajnie, fajnie dbają o te kotki, z czego bardzo się cieszę. I jeszcze raz dziękuję e, temu wspaniałemu małżeństwu za to, że przygarnęło te dwa wspaniałe maluchy. E, ze względu na to, że małżeństwo sobie nie życzy tego, żeby mówić, kim oni są, chcą zachować anonimowość, więc nie szkodzi, dlatego pokazuję Wam te zdjęcie, jak teraz te maluchy wyglądają i to jest radość dla mojego serca. Z całego serca Wam dziękuję i serdecznie Was pozdrawiam. Cześć!